Jak zapewne część z Was wie, wy, którzy śledzicie fanpage Myśli Uwolnionych, byliśmy z Pawłem na szkole ekonomicznej w Karpaczu. Powiem szczerze, że miałem bardzo wysokie nadzieje w tym projekcie, ponieważ jest to tak naprawdę flagowy, sztandarowy projekt Instytutu Misesa i muszę Wam powiedzieć, że w ogóle się nie zawiodłem. Tak naprawdę miałem styczność z, nie boję się tego powiedzieć, największymi teoretykami austriackiej szkoły ekonomii w Polsce i wykłady, które były tutaj prowadzone oraz, co najbardziej chyba mi się podobało, ta część pooficjalna każdego wieczora, były niezwykle odkrywcze i to było naprawdę intelektualnie wspaniałe doświadczenie. Porównałbym do takiego triatlonu, czy tego biegu, gdzie najpierw trzeba przebiec, potem przepłynąć, a potem jeszcze na rowerze przejechać masę kilometrów. Coś takiego tylko dla rozumu. Naprawdę bardzo mi się tutaj podobało, wszystko w malowniczym Karpaczu i bardzo wiele stąd wyniosłem. Tematy takie jak teoria monetarna, bankowość, finanse i to zarówno od strony praktycznej, jak i teoretycznej naprawdę wywarły na mnie ogromne wrażenie. Mam nadzieję, że będę w stanie zrobić z nich bardzo duży użytek w przyszłości, że materiały, które będą publikowane na kanale i na Facebooku, będą wyłącznie coraz lepsze i to zwłaszcza pod tym kątem merytorycznym trudniej będzie się do nich przyczepić, ponieważ tutaj mam tak naprawdę wspaniały background, który zamierzam wykorzystać jak najlepiej. I w tym momencie, to co najważniejsze, bardzo chciałbym zachęcić, żebyście ten projekt wspierali i przede wszystkim się zapisali na kolejną edycję. Nie sądzę, żeby istniał drugi tak dobry projekt w Polsce, gdzie będziecie mogli nauczyć się doskonale podstaw, czy nawet bardziej zaawansowanych aspektów austriackiej szkoły ekonomii, w dodatku w pięknym, malowniczym Karpaczu, w świetnym pensjonacie z tak wybitnymi ludźmi. No i to, co różni przede wszystkim to miejsce od jakiejkolwiek uczelni na świecie, podejrzewam, jest właśnie to, że wykładowcy tak naprawdę tylko czekają, żeby z nimi porozmawiać o wszystkich zagadnieniach, które nas nurtują. I to niekoniecznie właśnie w takiej trudnej relacji często jedna, tutaj mamy ławkę, tak, tutaj mamy ławę wykładowcy, który po prostu jest kilka poziomów wyżej i tak się do nas odnosi, ale nawet przy piwie, w kuluarach, na spokojnie, po kolacji. I to jest świetne, bo tak naprawdę ta wiedza nie jest blokowana. Dowiemy się wszystkiego, czego chcemy i jeszcze więcej.
Oczywiście od razu postanowiłem, że przyjeżdżam tutaj za rok, nie tylko zawalczyć być może o pierwsze miejsce w konkursie i egzaminie końcowym, ale przede wszystkim pogłębić swoją wiedzę, wybrać się na seminaria zaawansowane, dowiedzieć się jeszcze więcej o austriackiej szkole ekonomii, no i przyjechać przede wszystkim być może znacznie bardziej przygotowany teoretycznie. Was też zachęcam, być może spotkamy się po prostu tutaj w przyszłym roku na szkole w Karpaczu. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, a być może i na żywo tutaj w Karpaczu. Cześć!